Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej przed meczem ósmej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, w którym to drużyna P G E F K S Stali Mielec zmierzy się z zespołem Zagłębia Lubin. A wraz z nami trener naszej drużyny, pan Kamil Kereś. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Mamy pytania, więc zaczynajmy. Maciej Decowski, Niemiec z Polskiej Ligi. Panie trenerze, jak wygląda sytuacja kadrowa? Czy Kamil Pajnowski jest gotowy do gry w poniedziałkowym spotkaniu z Zagłębiem Lubin?
Znaczy globalnie sytuacja kadrowa jest dobra, ale niestety Kamila Pajnowskiego jeszcze nie będzie. Przystąpił z nami do treningu w tym okresie przerwy na reprezentację. Nie grał w sparingu, ale nastąpiły komplikacje, także jeszcze są wizyty u lekarza, jeszcze są konsultacje i na pewno w najbliższym czasie jeszcze go na boisku nie zobaczymy.
Robert Kaczmarek w cieniu Jupiterów. Panie trenerze, ostatni mecz z Ruchem Chorzów pokazał, że po zdobyciu bramki drużyna nie poszła za ciosem, tylko się cofnęła. Czy wynikało to z obranej taktyki, czy z braku lidera, który pociągnąłby drużynę?
No nie zgodzę się, że tutaj nie, nie szukaliśmy zdobycia drugiej bramki. Wydaje mi się, że ten mecz po przerwie z analizy i bezpośrednio już tam na meczu, po meczu, ale też tutaj analizy, którą robiliśmy tu z zespołem, wynikało, że to był taki mecz pięćdziesiąt pięćdziesiąt do, po przerwie, że i Ruch atakował, my atakowaliśmy i Ruch miał swoje sytuacje, mieliśmy swoje sytuacje, też my szukaliśmy zmian, Ruch szukał zmian, także wszystkiego było porówno, każdy mógł z tych, każda z tych drużyn mogła przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść, ale niestety zakończyło się to remisem, dopisaliśmy punkt. Także to był też mecz nie był zbyt prosty taki, powiedzmy, bo też schemat tego meczu, tam trzeba było się bardzo dużo bronić przed wyrzutami, długimi wyrzutami z autu, przed drużyną Ruchu Chorzów też jak gdyby dużo było gry bezpośredniej, ten, ten system trzy cztery trzy dwóch drużyn, gdzie, gdzie tak naprawdę zespoły się tak nakładały na siebie, dużo było gry jeden na jeden w swoich sektorach, dużo, dużo było przestrzeni, także wydaje mi się, że sporo było takich gry przenoszącej się spod jedną pod drugą bramkę. Mieliśmy też swoje sytuacje, Szkurin był w dobrych sytuacjach, ale tak jak mówiłem, zakończyło się to remisem.
Szymon Markulis, Wrzutka. Panie trenerze, chciałbym zapytać o to, czy zgodzi się pan ze stwierdzeniem, że jak na razie Krzysztof Wołkowicz nie daje tyle, ile może dawać i jaka jest tego przyczyna?
Znaczy przede wszystkim Krzysiek Wołkowicz od jakiegoś czasu borykał się też z urazem, ćwiczył, grał, był do dyspozycji, ale też grał na środkach przeciwbólowych i to na pewno należy zaznaczyć. No wiadomo, że Krzysiek dołączył, w tej chwili rywalizuje o pozycję tutaj boiskową z Krystianem Gettingerem, ale też w ostatnim sparingu Krzysiek dostał szansę występu z Termaliką od początku, ale Krystian też grał w drugiej połowie, strzelił bramkę. Także ta rywalizacja między nimi istnieje. Wiadomo, że Krzysiek też gdzieś jest brany i pod uwagę na pozycję numer dziesięć, może nie docelowo, ale też w tych pierwszych meczach z Piastem Gliwice i z Cracovią grał na pozycji numer dziesięć. W ostatnim sparingu letnim strzelił dwie bramki, także no, jest to zawodnik z sporym potencjale. Na razie nie udało mu się zaistnieć, powiedzmy, w takim szerszym wydaniu, ale też praca nad zespołem i, i samych zawodników ma to do siebie, że, że pracujemy z dnia na dzień, po kolei, tydzień, każdy miesiąc może przynieść zupełnie coś innego niż teraz widzimy.
Adrian Kowalczyk, redakcja Gol. Jakie ma trener wnioski po analizie meczu kontrolnego z Termaliką?
Znaczy przede wszystkim ten mecz poświęcony był temu, żeby, żeby zachować rytm meczowy, bo wiadomo, że dla nas ta przerwa była bardzo długa, jest nadal, bo też jak gdyby między meczem Ruchem a, a meczem tutaj Zagłębiem Lubin aż szesnaście dni. Trzeba było dobrze tą, tą przerwę reprezentacyjną skomponować. Ten sparing z Termaliką właśnie miał zachować w pierwszej kolejności taki dla zawodników rytm meczowy. Też można powiedzieć, że w tym sparingu mocno też jakby w jakimś, jakimś stopniu wymieszaliśmy składy, dostało, dostali szansę zawodnicy, którzy do, do tej pory grali mniej i no wnioski są takie przede wszystkim personalne, że, że w jakimś stopniu ten szkielet składu, który zgrywaliśmy w okresie tutaj przed sezonem, on był powiedzmy w takiej połowie i on był zgrywany, część zawodników dochodziła i gdzieś tam powiedzmy kolejnymi etapami, tygodniami do czegoś dochodzi, także no temu to służyło, żeby do, do wkomponować też jakby całość zawodników, tych powiedzmy, którzy do tej pory mniej grali do, do całości. Pod kątem takim no, taktycznym no, też kilka elementów było, bo też zależało nam na, na, na grze wysokim pressingiem, ale też na fazach ataku pozycyjnego, fazach przejściowych, także no tutaj też to analizowaliśmy i, i było z tego sparingu sporo wniosków.
Bartłomiej Płonka, Przegląd Sportowy. Czy obserwował trener zawodników P G E F K S Stali Mielec w reprezentacjach? Jakie są pana wnioski po ich występie?
To znaczy, no, śledziliśmy występy <clears throat> każdego z nich pod takim kątem, gdzie grali, z kim grali, ile grali. Także tutaj mamy, mamy pełne tutaj informacje. Też tutaj Paweł Barylski odpowiedzialny też za, za takie powiedzmy analizę też taką motoryczną naszych treningów, ale też tego, co się dzieje na, na reprezentacjach. Także też byliśmy w kontakcie ze sztabami tych reprezentacji pod kątem obciążeń treningowych, meczowych, także mamy takie informacje. Na pewno pod kątem takim taktycznym, no żaden z tych zawodników, czy, czy reprezentacja Malty, czy, czy Łotwy, czy też Kai Meriluoto brał udział w, W drużynie, grał w drużynie młodzieżowej U dwadzieścia jeden w Finlandii. Te drużyny, żadna, żadna z tych drużyn nie gra w takim systemie, powiedzmy taktycznym, jakim my gramy, także wiadomo, że to w jakiś sposób się nie nakłada, ale takie wnioski indywidualne pod kątem gry tych zawodników mam, ale zachowam je dla siebie.
I drugie pytanie od Bartka. Panie trenerze, biorąc pod uwagę terminarz najbliższych spotkań, czy bierze trener pod uwagę wcześniejsze wprowadzanie zmian w zespole podczas meczu z Zagłębiem Lubin?
Wydaje mi się, że przede wszystkim jeżeli przed sezonem do czegoś dążyliśmy, to dążyliśmy do tego, żeby coś wypracować, co by było stabilne i wydaje mi się, że też te momenty, gdzie, gdzie powiedzmy przegraliśmy na Rakowie, tu nie było jakichś nerwowych ruchów, bardziej szliśmy w stabilizację. I wydaje mi się, że to jest taki moment poprzez tą przerwę na reprezentację, że bardziej będziemy szukać takiej stabilizacji w składzie. Oczywiście zawsze jest możliwość jakichś zmian i być może takie będą. Jeszcze nie podjąłem ostatecznych decyzji. Na pewno jeżeli będą, to, to będę się dzielił tym wszystkim zawodnikami, ale jeżeli takie jakieś zmiany, to bardziej mogą następować właśnie w okresie tych dalszych spotkań, gdzie teraz mamy za chwilę mecz z Lechem, Puchar Polski z Odrą Opole i zaraz po dwa, trzy dni po meczu z Odrą gramy u siebie z Koroną, także tutaj być może też nie mogę tego jakby obiecywać i teraz jakby z góry mówić, jak to będzie, ale trzeba brać pod uwagę rotacyjność.
Paweł Skor, Sportowa Planeta. Jak mógłby trener scharakteryzować zespół Zagłębia Lubin?
Na pewno to jest drużyna, która w jakimś stopniu medialnie od początku sezonu była kreowana na taką drużynę, która może się włączyć do, do czołówki, że może gdyby funkcjonować w tabeli z tymi drużynami takimi jak Pogoń, Lech, Legia czy Raków i też jakby początek sezonu to pokazuje, że Zagłębie rzeczywiście jest w tej ścisłej czołówce. Drużyna, która bardzo dobrze wystartowała, no przede wszystkim bardzo szybkie skrzydła, niezły napastnik Kurminowski, ale też globalnie drużyna, która się bardzo dobrze odnajduje w fazach przejściowych, bardzo groźna faza kontry, no stałe fragmenty Kopacz, Nalepa to są zawodnicy, którzy wymagają na pewno uwagi w polu karnym przy stałych fragmentach. Samo to, że Waldek Fornalik prowadzi ten zespół, trener, który w tej chwili ma mnóstwo występów w Ekstraklasie, bodajże przekroczył liczbę pięciuset spotkań, no też jak gdyby pod tym kątem jest to, jest to taki zespół złożony z trenerem taki jako groźny.
I ostatnie pytanie wysłał Marcin Jastrzębski, redakcja Nowiny dwadzieścia cztery. Czy jest pan zadowolony ze wzmocnień w zakończonym niedawno oknie transferowym? Czy może trener uważa, że powinno być ich więcej?
Znaczy teraz się już nie, nie zastanawiam, bo też więcej na pewno nie, bo w jakimś stopniu no, mówiliśmy o, o trzech ruchach, gdzie, gdzie jednym z tych ruchów był Jan Zems. Wiadomo, że to jest zawodnik, który dokoptował się do nas w późniejszym okresie i na pewno dla niego trzeba tej przestrzeni, zarówno on, jak i tutaj moja praca i praca zespołu, tą przestrzeń dla niego musi wykreować.
Wiadomo, że szukaliśmy młodzieżowca, w jakimś stopniu mieliśmy pomysł na trzy cztery nazwiska, ale niestety te nazwiska okazały się dla nas niedostępne. W jakimś układzie też od jakiegoś czasu z nami trenował Przemek Maj. Podjęliśmy decyzję, że on zapełni tą lukę właśnie tego pomysłu na, na młodzieżowca. I trzecią opcją było to, że, że tak naprawdę myśleliśmy jeszcze o sprowadzeniu obrońcy, ale też jednocześnie patrzyliśmy na to, co, co wykreują te mecze, które graliśmy w ostatnim czasie. Też przyglądaliśmy się temu, czy Bert Esselink będzie w stanie tutaj wypełnić taką wszechstronność, że, że przyszedł jak gdyby do rywalizacji z Matrasem, ale też czy jest w stanie wypełnić tą przestrzeń właśnie dla półlewego środkowego obrońcy, czy też półprawego i wydaje mi się, że to ostatnie występy tutaj z Radomiakiem czy z Ruchem Chorzów, gdzie w jednym meczu grał pół lewego, w drugim pół prawego, no to pokazało, że jest zawodnikiem wszechstronnym. Sparring teraz z Termalicą, gdzie, gdzie grał w jednej połówce, w drugiej połowie jako centralnego, no to też i też dyspozycja Leandro, to też podjęliśmy taką decyzję, że jeżeli nie ma takiego zdecydowanego pomysłu na, na ściągnięcie takiego zawodnika, uznaliśmy, że ci zawodnicy, których mamy, są w stanie wypełnić tutaj powiedzmy wszechstronnie tutaj powiedzmy te kłopoty przy kartkach, kontuzjach, także tutaj na razie sobie radzimy i twierdzę, że sobie poradzimy.
I to wszystkie pytania. Dziękuję bardzo.